Euro nie dla Norwegii, nie dla Norwegii. Najpierw jednak od rzeczy dobrych. Gol Pala Andre Tronstad, naszego wychowanka. Tak. Pytanie, co tu robiła defensywa hiszpańska, że się spytam. No. Kurczę, tak strzelił, nie wiadomo, czy to się od nogi odbiło, czy się nie odbiło. Kurde, widać, że się kurczę odbiło, a później się dobiło. Jednak później Luis Alberto taką bombę potężną sieknął, proszę państwa. Sieknął, aż kurde w siatce zatrzepotało, no. Jednak widać różnicę, kurde, pomiędzy Hiszpanią a Norwegią. I niestety karygodny błąd co naszego bramkarza, który po prostu się do tyłu posunął. Tak to mógł to obronić, mógłbyśmy nawet wygrać. No ale nic. Nikt się nie spodziewał, że Norwegia w ogóle tak daleko zajdzie. Nikt. Absolutnie nikt. Srebro można przyjąć z pokorą, tak samo jak na przykład Polska z Francją pewnie z pokorą przyjmą brąz, bo takiej Polski to top 4 w Europie, no to braliby w ciemno, no bo jak pewnie wszyscy wiemy, w Euro nie ma niestety meczu o trzecie miejsce. Teraz jeszcze na koniec statystyki zespołów pokazać trzeba. Mistrzostwa Europy. Norwegia. Albo na pierwsze jeszcze, na się też dodajmy ze Szwecji. Kto tam był głównym? Rakip. Rakip, Kensema, Tibbling, Olsson, Lindelof, Pontus Dahlberg. Jedyną asystę zaliczył Forsberg, a jednego gola zaliczył... Jednego gola to kto właściwie zaliczył jednego gola? Rakip. I nic, tylko jeden gol strzeliła Szwecja. Widać, jaka Szwecja, kurde, słaba beze mnie. Razem przejdziemy sobie do Norwegii. W każdym meczu grał tak pewno Storbaek, Svendsen, Pal Andre Tronstad, Mohamed Elyounoussi, Gulbrandsen, Rosbach i linia obrony też praktycznie wszystkich jeszcze tutaj widać. No jakoś nie byliśmy bardzo bramkostrzelnym zespołem, żeby nie było. Na razie dwie bramki strzelili Pontus, pan, kurde, macie imię. A to było Hakem. Hakem jakoś, czy jak mu tam było? Svendsen też zdobył dwie bramki i asystę, Pal Andre Tronstad z golem i asystą, Mohamed Elyounoussi z golem, Gulbrandsen z golem i asystą. I jeszcze z asystą był Ostigard, czyli obrońca. A my teraz zawsze coś. Jeszcze kurczę mogliśmy wyrównać po dość niezłej akcji Bytykiego i Sorlotha, no ale się nam nie udało. A jeszcze bym zapomniał oczywiście, bo jak tam Polska biało-czerwoni, kurde blaszka, jak tam się oni sprawdzili. No to chyba mi się wydaje, że Jaruś Niezgoda został, kurde, królem strzelców, kurde, wszyscy całą robotę robił, no. Patrz pan, no.
Milik i Kownaś tylko po jednym golu. Milik, Stępniuś, Kapucha i Dawidowicz jeszcze po asyście. Podstawowym graczem tutaj był, że tak powiem, Piotr Zieliński, Szymon Żurkowski, Bartosz Jaroszyński, Przemysław, też Paweł Dawidowicz. Wojtek Szczęsny też broni, może już kurde wiele lat ma na karku. To jeszcze pojechał. To dlatego tylko w dwóch meczach i strzelił aż 4 bramki? No, kto by pomyślał. Janek Bednarek, Wieteska też trochę grał, Lipski, chyba z nami grał mi się tutaj Lipski. No i to tyle, no, to tyle. Mogło nam pójść ciutkę lepiej, ale i tak to jest dobrze, no bo kurde, co mam tu się oszukiwać? Jest srebro, może to nie złoto, ale zawsze podium. Zawsze jednym z lepszych jest w tej Europie. Oby na mundialu nie poszło tak jak mi ze Szwecją. Cześć.